To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończy się właśnie konkurs indywidualny Pucharu Świata w lotach Vikersund. Sobotni wygrywa Granerud przed Kraftem, Tschofenigiem, Ryoyu Kobayashim, Laniszkiem, Hayböckiem, Domenem Prevcem, Kubackim, Johanssonem i Żyłą. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs ze zmiennymi warunkami. Na początku było z przodu, była dziesiąta belka, później belka zjechała do dwunastej, później trzeba było obniżyć rozbieg z powrotem, bo dla Krafta, Graneruda i Zajca troszeczkę się odwróciło. Ostatecznie Granerud jechał aż z dziewiątej belki i okazało się, że to był kapitalny ruch Aleksandra Stöckla względem tego, co miało miejsce u Krafta. Z drugiej strony Kraft po prostu zaorał resztę stawki serią próbną dwieście czterdzieści dziewięć metrów. Jak nie trudno się domyślić, skok nie był ustany, a w zasadzie było to na granicy upadku, co dobitnie pokazuje, jak mała jest obecnie ta skocznia. Ale mamy do czynienia z takim oto Granerudem. Pierwszy po pierwszej, pierwszy po drugiej serii. Nie wyszło w próbnej, bo za bardzo mu obniżenie rozbieg, nie miał doliczonych punktów. No ale piękne jubileusze, dwudzieste piąte zwycięstwo, czyli dziesiąte miejsce w klasyfikacji wszechczasów razem z Andreasem Felderem i czterdzieste podium w karierze. Jeśli chodzi o Puchar Świata, to już nie ma sensu tego omawiać, bo to potrzebny byłby meteoryt i coś jeszcze, żeby Kubacki miał jakąkolwiek szansę tutaj coś zrobić. Z przodu, a z tyłu jest Kraft, który przy tej dyspozycji, przy Lahti, przy dwóch konkursach czy trzech konkursach jeszcze lotów, może Kubackiego jeszcze złapać. W każdym razie Granerud mnie pozytywnie zaskoczył ten ruch z obniżeniem belki, naprawdę kapitalny, jeśli chodzi o Stöckla, no bo Granerud mógł zrobić pełny telemark, nie musiał kraść telemarku tak jak zrobił to Kraft, więc naprawdę ten ruch trzeba pochwalić, bo Stöckl zrobił to świetnie. No i przy okazji wykonał plan świetnie też sam Granerud. W drugiej serii już nota niższa od Krafta, niższa od Tschofeniga. Tschofenig miał co ciekawe najwyższą notę serii drugiej. No ale nie budzące mimo wszystko wątpliwości zwycięstwo. No i jeszcze przy okazji można powiedzieć, że w Pucharze Świata w lotach Granerud idzie zdecydowanie po pierwsze miejsce, trzysta punktów, Kraft zdecydowanie po miejsce drugie, dwieście dwadzieścia punktów, no i dalej jest ścisk Zajc cały czas na miejscu trzecim, sto trzydzieści pięć punktów i dalej jest już troszeczkę ścisku, ale ogólnie ta dwójka jest wyraźnie z przodu. Drugie miejsce Kraft, drugi po serii pierwszej, dziewięćdziesiąte czwarte podium w karierze. Ogólnie występ znów świetny, oczywiście najbardziej rzucił się na oczy, czy raczej po prostu wszyscy zwrócili uwagę na serię próbną, dwieście czterdzieści dziewięć metrów jeszcze z dość krótkiego rozbiegu i to nie był skok podparty tak jak u chociażby Jelara na Kulm, tylko to był faktycznie upadek, coś takiego jak u Wasiliewa, kiedy skoczył dwieście pięćdziesiąt cztery metry, to było coś bardzo podobnego, przywalił po prostu plecami i głową o zeskok. Ta skocznia już po prostu się nie nadaje do skoku w okolicy dwieście pięćdziesiątego metra, nie ma mowy, tego skoku już się po prostu nie da ustać na taką odległość. A patrząc na, powiedziałbym, profil skoczni, to jak z boku z kamer to wygląda, to mam wrażenie, że teraz to jest skocznia, gdzie H S powinien być na dwieście trzydziestym piątym metrze, że na wielu skoczniach w okolicach H S jeszcze da się ten robić telemark, a tutaj nawet Kraft, który naprawdę te telemarki potrafi robić na dużych odległościach, to on tutaj też markuje, przed rozmiarem skoczni już markuje te telemarki, dzisiaj też markował ten telemark, w zasadzie to nie był nawet markowanie telemarku, tylko taki bardzo kradziony telemark na dwie nogi i rozsunął, nie wiem, po dziesięciu metrach dopiero do telemarku, dostał siedemnaście i pół, osiemnaście, chyba mimo wszystko za wysoko, a z drugiej strony Granerud wczoraj dostał, jeśli dobrze pamiętam, siedemnaście, siedemnaście i pół, kiedy nawet nie próbował markować telemarku, więc to można różnie ocenić. I ogólnie Kraft no pół kroczku za Granerudem, sześć punktów to nie jest tak dużo na tym obiekcie, a poza tym wielkie wrażenie oczywiście zrobił w serii próbnej. Szóste miejsce, Tschofenig dziesiąte po serii pierwszej, życiówka, trzecie podium w karierze dwieście dwadzieścia dziewięć i pół metra i to jest ciekawe, że on miał najwyższą notę łączną, aczkolwiek nie dziwi mnie to, że tak dobrze się spisał przy wietrze tylnym, bo dla całej czołowej dziesiątki zwłaszcza, ale ogólnie większość drugiej serii była z tyłu, ale tutaj było po prostu równo z tyłu. Wszyscy, wszystkie strzałki po prostu z tyłu, metr, półtora metra na sekundę, w zasadzie wszystkie w osi skoczni i nie dziwi mnie, że Tschofenig akurat na tych warunkach spisał się najlepiej. Kompletne przeciwieństwo Domena Prevca, który jeżeli miałby na końcu, to myślę, żeby to wykorzystał, ale dla Domena było po prostu, to nie są jego warunki, jeśli chodzi o Domena, a Tschofenig naprawdę tutaj mnie zaskoczył bardzo. Wątpię, żeby ta rekompensata miała być aż tak wysoka realnie, ale też te wektory się układały właśnie na wiatr z tyłu centralnie na całej długości i dla tak zwanych antylotników, niektórzy to tak określają, czyli wysokie wyjście z progu i nie liczenie po prostu na to, że na końcu będzie z przodu, tylko jednak wysokie trzymanie tego toru lotu jednak tutaj się opłaciło. Czwarte miejsce ryoyu, siódme po serii pierwszej, występ bardzo porządny, a co ciekawe w drugiej serii wydaje mi się, że delikatnie przywcześnił wyjście z progu i przy okazji przeskoczył żyłę w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Piąte miejsce Lanišek, szóste po serii pierwszej, dwa solidne skoki, ale żaden taki naprawdę błyskotliwy, taki chociażby Domena Prevca z pierwszej serii. Szóste miejsce Hayboeck, czwarte po serii pierwszej, no Hayboeck skacze tutaj bardzo dobrze, wszystkie skoki na bardzo wysokim poziomie. Jestem ciekaw, czy jeszcze przy tej dyspozycji, przy liczbie konkursów na obiektach do lotów narciarskich, czy on jeszcze gdzieś tam się nie załapie przy tym średnio skaczącym Geigerze na czołową dziesiątkę, bo mógłby się jeszcze załapać i byłoby to już takie całkowite redemption tego zawodnika, który już miał kończyć karierę, plątał się do, po pucharach kontynentalnych, a teraz w końcu wrócił w pełnym stylu, w pełnej krasie do światowej czołówki. Siódme miejsce Domen Prevc, piąte po serii pierwszej. No w pierwszej serii na końcu jeszcze miał, no to sobie bardzo dobrze poradził, a tutaj no Domen po prostu potrzebuje na samym końcu wiatru z tyłu, przepraszam, wiatru z przodu. Na początku to jeszcze nie ma takiego znaczenia, bo Domen po prostu tam łapie prędkość i ją zachowuje, ale na końcu on by musiał mieć z przodu, po prostu musiał. Przy tych warunkach to po prostu jego technika nie do końca się sprawdza, bo on nie ma tej poduszki, na której mógłby wykorzystać tą prędkość przelotową. Po prostu nie ta technika na nie te warunki. Ósme miejsce Kubacki, dwunaste po serii pierwszej. Skoki bardzo przyzwoite, aczkolwiek Kubacki no to nie jest po prostu lotnik i po prostu sytuacja wygląda tak, a nie inaczej, że stracił i do Laniška, nie za dużo, trochę więcej w pozycji niż realnie w punktach, a do Krafta no już stracił bardzo, bardzo dużo. Dziewiąte miejsce Johansson, jedenaste po serii pierwszej, bardzo przyzwoity występ, jeśli chodzi o Johanssona, naprawdę aż tak dobrego występu się nie spodziewałem. Dziesiąty Żyła, mogę powiedzieć to samo, trzynaste po serii pierwszej, zwłaszcza ten drugi skok wyglądał bardzo fajnie, był bardzo spokojny, w końcu taki naprawdę spokojny w powietrzu skok, chyba pierwszy od Rower, aż tak fajny mu się trafił technicznie, więc naprawdę jestem pod wrażeniem. Reprezentacja Polski, siedemnasty stoch, dziewiętnasty po serii pierwszej, wydaje mi się, że w drugiej serii i on i Zniszczoł pospóźniali skoki.
A Stoch jeszcze cały czas mam wrażenie, że okej, warunki, ale on trochę za bardzo jest za nartami, troszeczkę za bardzo. osiemnaste miejsce zniszczył, siedemnaste po pierwszej. Kolejny bardzo solidny występ i trzydziesty czwarty Stękała. Chyba warunki trochę poniżej średniej przy jego belce, ale chyba też nie powiem, że był to zły skok jak na jego możliwości aktualne, ale chyba naprawdę to jest też ten zawodnik, który potrzebuje po prostu mieć z przodu na końcu zeskoku. Dalej Austria czternasty, Fettner piętnasty po serii pierwszej. Bardzo solidne występy, ale wydaje się, że cały czas to przejście na narty nie do końca jest u niego naturalne. Nie ma czegoś takiego Kraft, który bardzo fajnie właśnie przechodzi nad tymi nartami, zwłaszcza na obiektach narciarskich. Fettner jakby tego nie ma, mam wrażenie. Robi to trochę jakby odtwórczo, ale i tak to przynosi bardzo fajne efekty. W końcu życiówkę poprawił dość znacznie. dwudziesty czwarty Hel, dwudziesty siódmy po serii pierwszej. Mi się wydaje po prostu, że Hörl nie trzyma tych nart płasko, tak jak chociażby właśnie Kraft, jak Granerud, tylko mimo że wychodzi z progu z całkiem płasko ustawionymi nartami, to później trochę za bardzo pozwala im się zastawić i w obydwu skokach warunki ktoś by powiedział, a mi się wydaje, że po prostu za bardzo pozwalał zastawić się nartami trochę dalej za progiem, powiedziałbym dwadzieścia trzydzieści metrów i dlatego te skoki są tak słabe. No słabe, żaden na, za dwusetny metr nawet nie doleciał. trzydziesty szósty Steiner, no występ po prostu do dotowania w jego przypadku. Dalej Norwegia. dziewiętnasty Tande, dwudziesty pierwszy po serii pierwszej. Też wydaje mi się, że trochę za bardzo kieruje te odbicia w górę. dwudziesty Sunda, siedemnasty po serii pierwszej. W próbnej rekord życiowy dwieście dwadzieścia dwa i pół metra. Też występ przyzwoity. dwudziesty trzeci Joachim Odegard Bjerring, dwudziesty drugi po serii pierwszej. Występ bardzo przyzwoity, w końcu wyrównana życiówka, jeśli chodzi o występy w Pucharze Świata. dwudziesty szósty Hegli, dwudziesty czwarty po serii pierwszej, też występ przyzwoity, są punkty. dwudziesty ósmy Ringen, dwudziesty ósmy po serii pierwszej. Można powiedzieć, że na farcie przyszedł i kwalifikacje, i tutaj konkurs główny, ale raczej no trafił warunki trochę poniżej średniej. dwudziesty dziewiąty Forfang, dwudziesty dziewiąty po serii pierwszej. No Forfang w drugiej serii chyba kompletnie stracił motywację, bo ten skok nie zwiastował tego, że powinien się zakończyć tak szybko, bo on już autentycznie nie ciągnął tego skoku, a w pierwszej serii trafił chyba gorzej niż pokazał to uśredniony odczyt, ale spodziewałem się, że Forfang na obiekcie do narciarskich będzie no zyskiwał, a tutaj po prostu został skasowany. No ta strata jest tak duża, że w zasadzie nie ma tutaj za bardzo wiele do powiedzenia. Ktokolwiek miałby, miałby tutaj mało do powiedzenia, a on w tej sytuacji to już szczególnie. trzydziesty drugi Wilmstadt i D N S, jeśli chodzi o Lindvika. Po prostu się rozchorował, kolejny skoczek, który został skasowany najprawdopodobniej przez grypę. Dalej Słowenia, szesnasty Zajc, dziewiąty po serii pierwszej. No niestety sprawdza się to, co mówiłem o Zajcu, że będzie miał problemy, zwłaszcza w pierwszej serii to było bardzo dobrze widać. W drugiej serii kompletnie puścił lot, tak totalnie puścił, jak Forfang, można powiedzieć, że no nie za bardzo to on już tak kompletnie puścił lot. On by ze dwadzieścia metrów mógł więcej skoczyć i puścił lądowanie i gdyby nie, to byłby dużo wyżej, ale no spodziewałem się po Zajcu więcej, nawet pomimo tych problemów, że odległościowo będzie w stanie to nadrobić, a tutaj po prostu no połowa drugiej dziesiątki. No, no jak na Zajca chyba jego forma naprawdę spada po Mistrzostwach Świata.
Naprawdę myślałem, że na lotach, jeżeli będzie delikatny spadek formy, to naprawdę Zajc i tak będzie się plasował spokojnie na czołową dziesiątkę, a tutaj, mimo tego puszczonego lądowania, no znacznie poniżej oczekiwań. dwudziesty drugi Jelar, dwudziesty trzeci po serii pierwszej. Mogę powiedzieć to samo, poza tym, że oczywiście nie puścił tak skoku, ale spodziewałem się więcej, jeśli chodzi o pozycję. trzydziesty Kos, dwudziesty piąty po serii pierwszej. No Kos, niby warunki, jeśli chodzi o drugą serię, bo tam też belka szybko się podnosiła i ogólnie chcę pochwalić jury, bo z jednej strony będzie na pewno jechane po jury, ale jednak było dość responsywne, dość szybko działało, jeśli chodzi o podnoszenie rozbiegu, co wcześniej się rzadko zdarzało, jeśli chodzi o podnoszenie rozbiegu, nie bał się podnosić rozbiegu, a na Krafta i na Zajca w porę rozbieg obniżyli, a jeszcze do tego Stöckl obniżył na życzenie trenera, co też tutaj mi się podoba w tym konkretnym przypadku. Dalej Niemcy, dwunasty Wellinger, trzeci po serii pierwszej. No pierwszy skok taki fajny, tak płasko puścił narty, tak fajnie mu wyszedł, a w drugim te narty przyszły za bardzo, później mu odbiły i po prostu jeszcze przy tych warunkach, no... No słaby skok Wellingera, po prostu bardzo słaby skok, jeszcze przy tych warunkach selektywnych, no to te błędy były bardzo mocno piętnowane. piętnasty Eisenbichler, szesnasty po serii pierwszej występ, powiedzmy akceptowalny, ale taki wpisujący się w większość sezonu Niemców. dwudziesty pierwszy Geiger, dwudziesty po serii pierwszej, no niby warunki nie jakieś takie super dobre, raczej w granicach średniej po prostu, a i tak ten Geiger, no nie robi szału, bardzo nie robi szału. dwudziesty drugi Justin Lisso, występ po prostu na miarę oczekiwań, nic poza tym. trzydziesty siódmy Schmidt, no jeszcze był chyba w tym momencie, kiedy było po prostu trochę bardziej z przodu na końcu i dlatego zawodnika, no wypadałoby, żeby z przodu było na samym początku albo na całej długości z tyłu przy wyższym rozbiegu, po prostu. No i bardzo szeroko pojęta reszta świata, bo jest niewielu zawodników. Tym sposobem wylądował tam Nakamura, jedenasty po serii drugiej, czternasty po serii pierwszej, jeden z najlepszych występów w sezonie, bo w dziesiątce był tylko raz, było to trzecie miejsce na skoczni w Ruce i ogólnie występ bardzo przyzwoity, poza tym, że no Japończyków poza nim i Ryo nie ma w konkursie głównym. trzynasty Deschwanden, ósmy po serii pierwszej, Po serii drugiej trochę chyba sygnalizował, że to odbicie mu trochę za bardzo ciekło w górę po prostu, ale i tak występ bardzo przyzwoity dla zawodnika, który jednak z lotami się za bardzo nie kojarzy. dwudziesty piąty Aman, trzydziesty po serii pierwszej. No lądowania trochę lepsze, ale tutaj nie był za bardzo doceniany, też nie lądował zbyt daleko, no to trudno się dziwić, że nie dostał ani jednej osiemnastki czy siedemnaście i pół. dwudziesty siódmy Dean, trzydziesty po serii pierwszej, występ bardzo przyzwoity, chociaż uważam, że skok z kwalifikacji był dużo lepszy niż którykolwiek z konkursowych, że był to dużo płynniejszy skok, dużo lepiej to na progu wyglądało, nie było takiego szarpnięcia, zwłaszcza jak w drugiej serii, ale i tak występ naprawdę przyzwoity. Myślę, że gdyby chociaż jeden skok był tak dobry jak ten z kwalifikacji, to byłaby spokojnie życiówka, jeśli chodzi o Deana. trzydziesty siódmy Kyto Saho, dwudziesty szósty po serii pierwszej i Dean i Aman byli ex aequo na trzydziestym miejscu. Na pechowca padło, jeśli chodzi o Kyto Saho, no trafił ciężko, jeśli chodzi o warunki i dopiero po nim podwyższono belkę. No niestety. trzydziesty piąty Imhof, życiówka. trzydziesty ósmy Eetu Nousiainen, trzydziesty dziewiąty Bresadola, który chyba trafił nie najlepiej z warunkami, ale też wydaje mi się, że dość wyraźnie spóźnił skok, był strasznie nisko nad bulą No i chyba niewiele dało się z tego zrobić po prostu. Jeśli chodzi o Puchar Świata, no to mówiłem, Granerud trzysta osiemdziesiąt sześć punktów, czterysta punktów na sto, jeśli chodzi o Kubackiego, no tutaj już na, naprawdę niewiele musi się zdarzyć, raczej bardzo dużo musiałoby się zdarzyć, żeby coś tutaj mogło się w ogóle zmienić, jeśli chodzi o klasyfikację generalną Pucharu Świata, czy raczej zwycięzcę. A jeśli chodzi o drugie miejsce, no to do Kubackiego Kraft traci sto czterdzieści dwa punkty, Lanišek sto siedemdziesiąt osiem. Jeśli chodzi o Laniška, to się nie spodziewam, żeby miał szansę złapać jeszcze Kubackiego, aczkolwiek Kraft jeszcze jeden konkurs na obiekcie do lotów narciarskich, Vikersund, Lahti, które Kraftowi odpowiada i on się z tym nie kryje, że, że Lahti po prostu mu pasuje, czy raczej Salpausselka mu pasuje, a nie Lahti. I dwa konkursy w Planicy. I tutaj wychodzi to po prostu na styk, że Kraft w tej dyspozycji, Kubacki przy tej dyspozycji, przy tak licznych konkursach na obiekcie do lotów narciarskich, Kraft może złapać Kubackiego i będzie o tym ankieta. Ryoyu dziesięć punktów przed Żyłą, Żyła został wyprzedzony i Wellinger trzydzieści siedem punktów. No mam wrażenie, że Wellinger robi wszystko, żeby tylko tego Żyły nie wyprzedzić. No przez ostatnie kilka dni te skoki mu albo nie wychodziły, albo był wycinany, a nawet jak miał dzisiaj szansę, to w zasadzie sam się po prostu wyciął z sytuacji, kiedy mógł faktycznie wyprzedzić Żyłę. A tak, no to cały czas ta przewaga jest niewielka i Żyła jest w zasięgu, aczkolwiek Żyła wzrasta, jeśli chodzi o dyspozycję, a Wellinger, szczerze mówiąc, trudno powiedzieć. Jeśli chodzi o Rower, prowadzi Granerud, Kraft dwadzieścia osiem i pół punktu przy tak równej dyspozycji na trzy skoki, to mimo wszystko chyba jest za dużo, żeby Kraft zdążył to odrobić. A później jest rozjazd, no bo mamy Laniška sto sześć i siedem, przepraszam, sto sześć i trzy, Kubacki sto dziewiętnaście i dziewięć, Tschofenig sto trzydzieści cztery, ryoyu sto trzydzieści dziewięć i dwa, Zajc sto dziewięćdziesiąt cztery i jeden, Stoch dwieście dwadzieścia jeden i dziewięć, Fettner dwieście trzydzieści jeden i osiem i Hayboeck dwieście czterdzieści jeden, więc tutaj rozjazd jest naprawdę potężny. I jedna sprawa, otóż po burzliwych dyskusjach doszliśmy do wniosku, my, a w zasadzie ja, no bo kanał składa się tylko ze mnie, czy tego chcę, czy nie, doszliśmy do wniosku, że będzie Q and A. Na tygodniu najprawdopodobniej, nie zastrzegam sobie konkretnego dnia, ale najprawdopodobniej w tym tygodniu, ewentualnie za dwa tygodnie, jeszcze w trakcie sezonu Q and A się pojawi, więc gorąco zachęcam do zadawania pytań w komentarzach. Będzie przypięty komentarz oczywiście, tylko żeby pytania mimo wszystko były związane w miarę chociaż z kanałem, ze skokami narciarskimi i ogólnie szeroko pojętą właśnie tą dyscypliną, a nie jakieś tam kompletnie oderwane od czapy. I oczywiście zastrzegam sobie prawo, że nie na wszystkie będę musiał odpowiadać, jeżeli będą kompletnie oderwane tematycznie od problematyki, która jest poruszana na tym kanale. To tyle. Do usłyszenia.